Noc w tej miejscówce, ale to było grube.
Dawaj, robimy to.
Jak widzę 200K i ja ich razem na Instagramie.
To robimy tu nockę.
No to jak widzicie, znajdujemy się pod opuszczonym budynkiem, w którym ostatnio eksplorowaliśmy i obiecaliśmy, że zrobimy tutaj noc na 200 tysięcy.
W sumie to znajdujemy się pod opuszczonym osiedlem, więc trzeba wybrać budynek, do którego pójdziemy, ale bardzo, ale to bardzo chcieliśmy wam podziękować za 200 tysięcy na naszych Instagramach.
Tak.
A jeżeli wy chcecie kolejną mocną rzecz w naszym wykonaniu, to co, wpadajcie na nasze Instagramy, są tutaj.
Dobijcie trochę więcej i może zrobimy coś tak mocnego jak teraz, ponieważ uważam, że to jest mega wyzwanie. Jesteśmy tutaj tylko we dwójkę. Jest trochę strasznie, ponieważ zaczyna się powoli noc, będzie tutaj ciemno. Tak naprawdę wiemy, że byliśmy tutaj ostatnio i jest tutaj mega dużo śmieci, czyli kręcą tutaj również się ludzie, co wydaje się niebezpieczne i trochę się stresuję, ale na spokojnie, wydaje mi się, że sobie poradzimy, co?
No, ja też właśnie bardzo się stresuję. Nasz plan jest taki, żeby wytrzymać tutaj aż do tak naprawdę wschodu słońca, czyli wytrzymać tutaj jak najdłużej. Czyli no nie pośpimy sobie dzisiaj, ale mamy trochę rzeczy. Ja wziąłem nam zupki chińskie, wziąłem soczek jabłuszkowy.
Ja też, a teraz mi się wydaje, że powinniśmy wejść do środka, znaleźć miejsce, w którym byśmy chcieli jakby być.
Wydaje mi się, że powinniśmy wybrać któryś z budynków, w którym wcześniej byliśmy. Mi się wydaje, że ten tutaj był najfajniejszy.
Tak, bo w drugim budynku na przykład pamiętam, że znajdowały się jakieś zdechłe gołąbki.
No, ten pierwszy budynek był najbardziej optymalny.
No i drugi był chyba najstraszniejszy, przez co uważam, że lepiej iść do pierwszego, będzie tutaj najbezpieczniejszy i bo tutaj na pewno mniej śmieci. Czekaj, jak to się robiło? Tu!
Ej, jeszcze bardziej się boję, bo dosłownie ktoś był na dachu, jest zrzucony jakiś kabel z samej góry i wejście, w którym ostatnio wchodziliśmy, jest całkowicie zamurowane. Także prawdopodobnie najbardziej safe budynek odchodzi nam Santia na samym starcie.
Tak, my w ogóle przyszliśmy teraz poszukać jakby wejścia, co nie? I wiecie, wchodziliśmy sobie tutaj normalnie, patrzymy i wejście zamurowane. I teraz najgorsze jest to, że trzeba znaleźć jakieś wejście i po pierwsze zmienić budynek, co jest no niebezpieczniejsze.
Nie dość, że jest zamurowane, to jeszcze jest świeże graffiti, czyli ktoś niedawno tutaj taki, wiesz, gagatek jakiś grasował.
Żeby czy nikt w nocy nie kręcił albo że nikt tutaj nie spał.
Przestań.
Mam nadzieję, że znajdziemy jeszcze do tego budynku wejście jakieś inne, ale jestem serio przerażona, że ktoś zobaczył to wejścia. Straszyło. Serio, jak się robi już tak ciemno, to już jest takie creepy napięcie trochę. Okej, jest wejście. Nie! Mamy to, mamy to.
Tutaj jest tyle po prostu świeżych napoi, jakby tutaj dopiero
I kochani, pamiętajcie, więcej filmików pod tym shortsem, więcej lajków. Pod tym shortsem robimy następny filmik z Teens. A my przechodzimy do oglądania.
ktoś był, ale generalnie plan nasz jest teraz taki, żeby rozejrzeć się po budynku i sprawdzić, czy nikogo tutaj nie ma i znaleźć jakieś jedno pomieszczenie, które jest w miarę jakkolwiek przyzwoite, żeby się tam prawdopodobnie kimnąć, no bo myślę, że będziemy chcieli spróbować.
A tak jak mówiłam właśnie, czym więcej śmieci, to tutaj czym więcej ludzi się kręci, a tutaj oprócz śmieci to na wejściu znajdują się ciuchy różnych ludzi, co jest dla mnie przerażające, ale postaram się teraz znaleźć właśnie jakieś najbezpieczniejsze miejsce, aby się sobie w nim usiąść na spokojnie, pogadać chwilę, no i spędzić tutaj noc. Powiem wam, że jest tutaj ogólnie o wiele gorzej niż było jak byliśmy ostatnio, bo jest o wiele więcej śmieci, o wiele więcej rozbitych szyb, jest tutaj jakby po prostu tak bardziej naśmiecone, jakby ktoś tutaj przebywał po tym, albo ludzie odwiedzili to miejsce po naszym byciu.
Jednak idziemy w tamtą. Moim zdaniem musimy mówić trochę ciszej, Santia, w razie czego jakby ktoś tutaj był i zróbmy teraz ten obchód po prostu, czy nikogo tutaj nie ma, żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy safe.
No. I jaki krzyż od razu na ziemi upadnięty i znicze świeże.
Tak mi się przynajmniej wydaje i zbite lustro. To miejsce, ej, od razu na wejściu znajduje się tutaj o wiele więcej rzeczy niż było ostatnio, bo zbite lustro, krzyż i znicze. To jest jakby mega...
Ja się w ogóle czuję, jakbyśmy nie byli w tym budynku. Ej, dawaj, chodźmy dalej.
Nie.
Zadanie nic nie robię na kanale. Ej, dobra, dosłownie jak ostatnio tutaj byliśmy, to stąd pamiętasz, jak wiał wiatr i było tak bardzo zimno i zaczęliśmy uciekać, bo myśleliśmy, że ktoś przyjechał i świecił latarkami i biegliśmy w tą stronę, to nie było zamurowane. A są...
No mówię, że wszystko na świeżo zamurowali, wiecie co będzie najgorsze?
Ej, Boże, ostatnio wszystkie skrzynki są nawet pootwierane, tak kiedyś też było?
Nie było tak, ludzie to poodwiedzali, mi się wydaje, i zaraz coraz bardziej się boję spać, bo jak na przykład to jakieś, nie wiem, bezdomni ludzie przyszli sobie teraz spać, a my tutaj się kręcimy, więc musimy naprawdę zacząć miejsce. Ja się bardziej często boję, jak ktoś się na przykład wystraszy, nie wiem, czy też tak macie, ale jak na przykład oglądam horror i ja na przykład dostałem jakiś krzyk, to dopiero wtedy jak ktoś z boku mnie krzyknie, się wystraszę z tego krzyku bardziej. Ej, patrz, pióra, pióra zwierząt. Ej, ten budynek jest milion razy straszniejszy niż jak byliśmy tutaj ostatnio. Ej, coraz bardziej się stresuję i jeszcze mamy tutaj spać.
Dobra. Ostatnio też byliśmy tutaj masę osób, było nas naprawdę bardzo sporo, a teraz poza nami z tym nie ma tutaj nikogo.
Dali dwójkę blondynów do spania w opuszczonym budynku. Nie no, dobre kombo, dobre kombo.
No tak.
Damy radę.
Tak.
Ej, tutaj też są pióra.
Naprawdę nikogo. Słyszeliście to?
Ja też słyszałam.
Słyszeliście?
No. Mi się wydaje, że ktoś może tutaj.
Idzie.
Nie wiem, jaka jest wszystko. Ogólnie sprawdzałem się do góry, słyszymy jakieś dźwięki, to jest normalne, że mogą jakieś belki tam się przesunąć czy coś. Tak naprawdę to jest jakby stary budynek, więc mam nadzieję, że to nie jest jakiś człowiek. No mówię, że mogło się, tylko wszystkie okna są zamurowane. Ej, ale serio, czułam jak serce bicie, jak chodziłam po tych schodach, ja po prostu usłyszałam jakiś hałas i to taki, wiesz, dwa razy gdzieś powtórzony, nie? Więc to jest jakby może być trochę niebezpieczne, że ktoś naprawdę może tu być i te pióra, po całej drodze wcześniej jakiś krzyż.
No dobra, pióra to tam pan sześć pióra ci krzywdy nie zrobią, ale włamywacz jakiś.
Nie no, mi się wydaje, że mogło coś się przesunąć. Nie ma się czym stresować. Najważniejsze, że jesteśmy tutaj razem i mi się wydaje, że sobie damy radę. Choć naprawdę czuję coraz więcej strachu, bo jest to noc w opuszczonym budynku.
No i dobra, co robimy teraz?
To jest mocne wyzwanie.
Idziemy tam?
Wiecie co? Ja bym weszła do takich pomieszczeń.
Serio, to na pewno nie jest wiatr.
Okej, to ja bym zrobiła tak, żeby spędzić tu i tak noc, znajdźmy jakieś drzwi.
No nie możemy spędzić tutaj nocy, jak ktoś tutaj jest.
Znajdźmy jakieś pomieszczenie, które jest tak jak wcześniej byliśmy, do tych takich pustych pokoi. Szybko się w nim schować. Słyszymy, że jest jakiś hałas u góry, zaczynamy może spać i chcemy troszkę jakoś w inną stronę. Uważam, że to jest nieodpowiedzialne iść trochę do góry. Nie jest nas tak dużo, jesteśmy w dwójkę, nie mamy prawie niczego do obrony, więc ja bym poszła gdzieś w budynku i znaleźć bezpieczne miejsce.
Bo najważniejszym zadaniem w całym naszym wyzwaniu jest to, żeby spędzić tutaj noc.
A nie żeby spotkać jakiegoś pana.
Albo panią, albo pana i panią. Widzę, że jakiś dwóch blondesków też tutaj przyjechało, bo też robią sobie taki challenge akurat dzisiaj, by mogliby też się niebieski.
Nie, ale tak na poważnie akurat to jest mega niebezpieczne i nieodpowiedzialne, gdybyśmy poszli do góry. Wiem, że mogą tu być jakieś przedmioty. Wolimy przejść w trochę inną stronę budynku, aby czuć się bezpieczniej, no i wykonać nasz challenge, bo jak zaraz coś się stanie, no to lipa. Idziemy trochę tam?
No, możemy pójść tam.
Totalnie nowy pokój. Ostatnio tu byliśmy, nie było nic. Świeżo zrobiony pokój, Grafek, zobacz to. Otoczone szkło i kontakt. Kontakt działający. Przysięgam w czym na mnie, że tak zaczęłam się teraz stresować, bo w momencie, w którym jest świeżo remontowany pokój, jest włożony kontakt, a wcześniej było tu wszystko porozwalane.
Tutaj też włącznik do światła jest.
Jakim cudem są tu przejścia i teraz nie żartuję.
I dobra, idziemy dalej.
Teraz będzie zdechły gołąb obok ciebie, zdechły gołąb obok ciebie. Dwa zdechłe gołąby.
Ej, to stąd są te pióra. Ej, proszę, bardzo, bardzo niedobrze.
No mówiłam, że coś... Wygląda, jakby ktoś szedł i świeżo zabijał gołąby, które jakby po całej drodze, której mówiłam, znajdowały się wszędzie pióra. Zaraz weszliśmy tutaj do góry i są dwa gołąby zdechłe. Tutaj leżą. Nie wiem, czy to można pokazać na filmie. Ale to jakby ktoś po prostu z belki ich zabił. Ej, serio? Myślałam, że to będzie mega łatwiejsze, bo jak byliśmy tu ostatnio, to byłam taka, nie no, lajcik, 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 pewna siebie.
Pewna siebie, nie?
A w tym momencie nawiedza mnie okropny niepokój, kiedy znajduję dwa zdechłe gołębie obok siebie, wyremontowany świeżo pokój.
Może zostaniemy na jakiś czas w tym pokoju.
To jest najbezpieczniejsze miejsce. Chciałem poszukać czegoś innego.
Myślę, że to jest dobry.
Kibel działający kurtki. Ej, szczerze, wydaje mi się, że po naszej ostatniej tutaj wizycie ktoś bezdomny przyszedł sobie tutaj i zaczął coś ogarniać, bo z jednej strony ma cały blok opuszczony dla siebie.
Nawet nie bezdomny, wiesz, są nastolatkowie, którzy chodzą w takie miejsca i robią w takich miejscach imprezy i tak dalej. I wiesz, są ludzie, którzy czerpią przyjemność z siedzenia w takich miejscach. I naprawdę, jeżeli tutaj jest odnowiony pokój, dosłownie jest odnowiona łazienka obok i są tam jakieś takie w miarę czyste ubrania, no to to nie jest w porządku, żebyśmy tutaj zostali.
No ja też uważam, że powinniśmy iść do jakiegoś pokoju, który jest nieruszany, bo jest mniejsze prawdopodobieństwo, że ktoś jakiś gdzieś tam pojawi. Ja na pewno to miejsce mijam, bo te gołębie to jest dla mnie... Nie, serio, robi się coraz zimniej i coraz straszniej, masakra.
Wyżej.
I wydaje mi się, że ja bym się powoli rozkładała spać i to miejsce wydaje się bezpieczne, bo tu ma takie, wiesz, rysunki z dzieciństwa i takie słodkie w miarę, wiecie?
Chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, że mógłbym tutaj kiedyś pokój to jest dziecka, ale tutaj od razu obok jest kuchnia i wątpię, że dziecko miałoby włączony pokój z kuchnią. Dobra, no to my ostatecznie stwierdziliśmy, że tutaj robimy swój przystanek i tutaj chcemy mieć taką swoją główną bazę, gdzie spędzimy większość czasu, bo w sumie naszym zadaniem nie było tutaj zrobić Explora Urbexu, no bo już go zwiedzaliśmy z wami na filmie.
I tutaj macie film, więc mam nadzieję, że go oglądaliście.
I tak naprawdę, no co, teraz sobie tutaj usiądziemy, trochę pogadamy, pewnie coś obejrzymy. No i nie wiem, ja wątpię, że uda nam się przespać, ale chociaż spróbować i...
Tak. Ja bym nie szła na przykład spać, tylko postarała się na przykład posiedzieć, że nawet jak będziesz śpiący, to pójdź spać na godzinę, ale nie pójdę, ale potem ja pójdę spać na godzinę i ty, ponieważ to jest mega niebezpieczne tutaj usypiać, ale wydaje mi się, że i tak mamy w miarę komfortowe miejsce. Patrząc na wszystkie pokoje, ten pokój jest najbardziej przytulny, nie słyszymy teraz żadnych hałasów w porównaniu do tego, co było wcześniej.
No, komfort na maksa ogólnie.
Tak, ja bym się już rozkładała. Tu jest ogólnie mega brudno, więc to rozłożymy sobie deski, aby czuć jakby lepszy komfort. I też na przykład jest mega zimno, ja już mam na sobie kilka bluz. No i lepiej na pewno będzie siedzieć na jakimś ciepłym drewnie niż na zimnej podłodze. Jest tutaj przytulnie, myślałam, że będzie trochę zimniej, ale przez to, że tutaj są zamurowane okna, to jest w miarę przyjemnie. Wyjmujemy sobie jakieś napoje, bo chodziliśmy już godzinkę czy coś, no w sumie długo i się robiło już późno. O, ale ja, Boże, Fajnie. Może Gracjan to jest taka osoba, ja na przykład jestem takim typem osoby, że zawsze idę, jeden mały plecaczek, jedna bluza i to mi wystarczy, a Gracjan spakuje cały prowiant, dlatego się idealnie uzupełniamy i zawsze Gracjan wszystko weźmie.
Tak. Ja w ogóle się robię już powoli taki zmęczony, ale w sumie to tak wyszło totalnie randomowo, że my mamy tą nockę, bo my w sumie bardzo nalegaliśmy na to, żeby zrobić i myśleliśmy, że nikt się tego nie zrobi. I z Sanią gadaliśmy sobie o jakichś takich strasznych rzeczach, które nas spotkały, ale w sumie nie opowiedzieliśmy sobie wszystkiego i fajnie by też było opowiedzieć widzom takie jakieś nasze historie, jak masz coś takiego, czym byś chciała się podzielić.
Tak. Ale jeszcze chcę właśnie dodać, że no robi się późno, przyszliśmy tutaj za około 2 godziny, więc już jest tak creepy, bo już jest prawie pierwsza w nocy. Też się rozłożyliśmy i w ogóle zajęło nam troszkę czasu, ale jestem zadowolona naprawdę, z jakiego miejsca znaleźliśmy. Ja na przykład też się cieszę, że podjęliśmy się tego, bo obiecaliśmy i naprawdę mega nam zależało, żeby to zrobić. Niestety no nie każdy chciałby to zrobić, bo to jest trochę straszne, ale my mówimy tak, no obiecaliśmy, trzeba się tego zobowiązać, to mówiliśmy i udało się. A właśnie miałeś jakieś straszne historie? Historie? Chciałam właśnie powiedzieć, to ja często wierzę w jakieś rzeczy nadprzyrodzone.
Ja w opętania, we wszystko.
Tak, dla mnie to jest w ogóle niemożliwe, ile rzeczy dzieje się na świecie i
Pamiętasz, że kiedyś mieliśmy taką jedno z naszych pierwszych spotkań, co u Ciebie byliśmy właśnie ja, ty i Marcel, leżeliśmy sobie i rozmawialiśmy o gwiazdach i widzieliśmy dosłownie, to wyglądało jak spadające gwiazdy, które tak się pojawiały i znikały i po prostu mieliśmy takie schizy, o takich tematach gadaliśmy.
no. A jeżeli chodzi o nawiązanie takie straszne, to ja na przykład miałam kilka razy paraliże senne, które były dla mnie na przykład okropnym przeżyciem, to tak naprawdę to jest takie, wiecie, idę się spać, nagle się budziłam i to się po prostu potrafiło dusić i w ogóle. Przez to dlatego jest wiele takich miejsc, mam nadzieję, że żadna zła energia tutaj nie będzie, odpycham od siebie tą energię, ale po prostu wiecie, leżysz sobie w nocy, budziłam się tak nawet 3 razy i miałam takie chwile problemy ze snem, ale to byłam trochę młodsza, po jakimś czasie to przeszło, ale tak naprawdę jest wiele rzeczy takich, co wydarzy się straszne, nawet pech na przykład. Ja stworzę, pociąg, okej. Ej, odzywam się. Jest naprawdę wiele takich różnych rzeczy strasznych, co może się przydarzyć. Na przykład takie różne zbiegi okoliczności albo pech. Bo ja na przykład też czasami w nocy albo coś usłyszę, miałam w ogóle takie creepy coś, że w pokoju miałam jeszcze takie światło, co padało mi i robiło mi taki dziwny kształt w pokoju, co też mnie właśnie straszyło.
O Boże, jak byłem młodszy, to też tak miałem. I generalnie, jeżeli chodzi o jakieś takie straszniejsze historie, no to mi jakoś takich bardzo dużo się nigdy w życiu nie przydarzyło, bo jestem raczej osobą, która zawsze stara się zapobiec jakimś złym rzeczom. No i to jest właśnie to, co powiedziałaś, ale jak byłem młodszy, to właśnie miałem kiedyś podobną sytuację. Jedną, jak się przeprowadziliśmy świeżo z rodzicami do nowego mieszkania i mój tata bardzo wcześnie wstawał do pracy. Pewnie tak o 4 rano i on zawsze przychodził mnie obudzić, bo ja zawsze kazałem mu mnie obudzić, żebym poszedł się wysikać w nocy. I pewnego dnia, no znowu ktoś mnie poszedł, się obudził, myślałem, że to mój tata.
No.
Ja otwieram oczy, a nade mną stała, dosłownie ktoś stał i robił na mnie tak i się tak na mnie patrzył od góry i ja taki byłem przerażony jak nigdy. Zamknąłem oczy i wiem, że bardzo długo bałem się je otworzyć z powrotem. Jak otworzyłem oczy, to już tej postaci nie było, a mój tata był już w pracy.
To jest trochę też właśnie jak paraliż senny, że siedzisz w tym samym miejscu i budzisz się, tylko po prostu postać jest przed tobą, która jest przerażająca, co nie? To jest w ogóle mega straszne, ale jeżeli chodzi o takie rzeczy, wiecie, nadprzyrodzone, czy coś w tym stylu, to rzadko spotkały mnie takie historie. Ja na przykład jestem właśnie taką osobą mega optymistyczną, że właśnie, wiecie, coś stanie się strasznego, a powiem, a nic się nie stało, uśmiechnę się i przejdę obok tego obojętnie, ale bardziej spotykały mnie takie gorsze historie na przykład z jakimiś ludźmi, że byłam na mieście, auto na przykład Tylko mnie powoli spowalniało, to na
Ktoś cię gonił albo coś, no.